Jesteśmy nad jeziorem Miłe w Połcznie. Już po raz szesnasty odbywają się tutaj zawody wędkarskie organizowane przez Polski Związek Wędkarski Koło w Bytowie. Od, odbywa się to w kategorii spławikowej i w kategorii spinningowej. Jak już powiedziałem, to jest po raz szesnasty, czyli można powiedzieć, że to jest pierwszy punkt Dni Studzienic organizowane właśnie tak jak nasze święto naszej gminy od szesnastu lat. Szanowni Państwo, zapraszam w dniu dzisiejszym na, od godziny siedemnastej do Studzienic na boiska sportowe, gdzie odbywają się Dni Studzienic, święto naszej gminy. W dniu dzisiejszym są występy solistów Wiejskiego Domu Kultury, występ Marceliny Schroeder, również występy pozostałych zespołów, tradycyjne spotkanie z Toyotą, która jest jednym z sponsorów naszych Dni Studzienic, występ Andrzeja Czerniewskiego. Gwiazdą wieczoru dnia dzisiejszego jest zespół Masters. No i oczywiście niewątpliwie niesamowitą atrakcją dnia dzisiejszego o północy jest pokaz sztucznych ogni. To jest pierwszy dzień święta naszej gminy. Drugiego dnia, czyli w niedzielę, występy zespołów lokalnych, występ kabaretu Krzysztofa Dałkrzewicza, no i na zakończenie Dni Studzienic zespół The Postman grający covery The Beatlesów. Serdecznie zapraszam.
Za tydzień w tym miejscu znów się spotkamy w sobotę. Organizujemy, organizujemy po raz pierwszy zawody parami nocne. Będą one trwały od czternastej w sobotę od dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego do dwunastej. W związku z tym dwadzieścia dwie godziny będzie taka długa impreza. Będą to zawody o puchar starosty bytowskiego, także pan starosta pełni taki patronat honorowy nad tymi zawodami.
Dla kolegi Błażeja Kośnika za zajęcie trzeciego miejsca w spinningowych zawodach wędkarskich o Puchar Senatora Rzeczpospolitej Polskiej Romana Zaborowskiego. Prosimy bardzo.
Aha,
Drugie miejsce w zawodach wędkarskich o Puchar Senatora zajął Krzysztof Hering.
Dobrze z tej strony widzisz?
Również?
Jeszcze. Teraz się jeszcze
Tak.
Chwila dla fotoreporterów.
I zwycięzcą w zawodach spinningowych został Grzegorz Jankowski. Piękny puchar pana senatora. Prosimy bardzo.
Mimo pierwsze miejsce, trzeci raz z rzędu. No to może już, to może już na stałe ten puchar przejdzie, co?
To może pokażemy telewizji właśnie. Tak, tak.
Dobrze,
To już takie jest przypisane, to przypisane to imienne.
Krzysiu, zrobimy ładne zdjęcie.
I prosimy bardzo do zdjęcia. Brawa, koledzy. Tak jest, zwycięzca tej kategorii. W kategorii senior w zawodach spławikowych o Puchar Wójta Gminy Studzienice. I też poprosimy pana senatora i wójta o wręczenie nagród, dyplomów i pucharów. Trzecie miejsce w tej kategorii zajął Gerard Norsiński.
Gratuluję, panie Serdecznie, życzę dalszych sukcesów, powodzenia.
W spławikowych zawodach wędkarskich w kategorii senior zajął Wojciech Paszko. I zwycięzcą, tak, tak, zapraszamy do zdjęcia. Zwycięzcą tej kategorii seniorów w zawodach spławikowych został Łukasz Mejer.
Łukaszu, gratuluję Ci i życzę dalszych dobrych wyników.
Kategoria młodzież. Trzecie miejsce w tej kategorii zajął Tomasz Horbacz.
O.
Tomek.
Tomku, gratuluję Ci bardzo i życzę dalszych sukcesów i powodzenia. Czekaj, to, to torba też? To jest torba też chyba tam.
Chyba tak, tak, od trzeciego chyba.
Tak.
Proszę bardzo.
Senior to jest?
No chyba tak, już. Yy, kategoria młodzież, drugie miejsce Jędrzej Głodowski.
To źle postawiliście wtedy. To było tak postawić, to było...
I pierwsze miejsce w tej kategorii zajął Dorian Breskę. Kategoria młodzież, zawody spławikowe, Puchar Wójta Gminy Studzienice.
Gratuluję, gratuluję i życzę dalszych powodzenia. Tak, tak, tak. Proszę bardzo, puchar, dyplom.
Kobiet w zawodach spławikowych o Puchar Wójta Gminy Studzienice pierwsze miejsce zajęła Natalia Baumgart.
Powodzenia. Tak trzymaj.